Wczuć się i zrozumieć to nie znaczy usprawiedliwić. Zwyzywał dzieci bez powodu, bo miał ciężki dzień w pracy. Odgryzła się obraźliwie koleżance, bo była czymś zmartwiona i dusiła to w sobie. Takie okoliczności nas nie usprawiedliwiają, bo zawsze mamy obowiązek walki ze złem, przezwyciężania go w sobie. A jednak wczuć się i zrozumieć to znaczy wybaczyć, bo wynika to ze świadomości, że wszyscy z czymś walczymy, więc nikomu nie jest w życiu łatwo. On nie powinien tak postąpić, ale wiem, co przeżywa. No tak nie brzmi usprawiedliwienie, ale wyraz miłosierdzia. Myślę, że to właśnie taka myśl przyświecała Bogu, gdy zdecydował się zejść do nas i nas zbawić. Że ludzie co prawda czynią zło, ale tego nie chcą. Często. Są jednak słabi, więc je popełniają. Każdy ma inne problemy, ale żadne z tych problemów nie są mniej trudne, no bo Bóg każdemu daje nieco inną lekcję, która uczy nas jednak zasadniczo tego samego, adekwatnie do indywidualnego temperamentu, osobowości, rodzaju predyspozycji itd. Rozumiemy nie tylko nasz wspólny obowiązek walki ze złem, ale też rozumiemy, że jesteśmy słabymi ludźmi, którzy czasem w tej walce przegrywają i paradoksalnie to drugie zrozumienie też wlicza się w ową walkę z grzechem. Zrozumienie wobec ludzkiej słabości. Usprawiedliwienie wywodzi się z porządku sprawiedliwości. Wybaczenie z porządku miłości. Niekiedy one na siebie nachodzą. Nie każdy kłopot, który nas gryzie, jest złem samym w sobie. Wiele problemów, które doprowadzają nas do frustracji i złości, to problemy neutralne moralnie, przyziemne. Złe lub dobre może być jednak nasze reagowanie na nie, mierzenie się z nimi, podejście do nich. Bo przyjrzyjmy się dobrze, z czego wynika taka na przykład frustracja, duszenie czegoś w sobie, które sprawia, że po pewnym czasie wystarczy byle pretekst, żeby wybuchnąć, nie? Mamy otóż pewien problem, co do którego uznajemy, że powinniśmy poradzić sobie z nim absolutnie sami, a jednak nie radzimy sobie. Wstydzimy się podzielić tym swoim ciężarem z kimś innym, w złej obawie, że ponoć odkryjemy tym samym swoją słabość, podczas gdy jest to właśnie spojrzenie złe i toksyczne, ponieważ przyznawanie się do słabości, szczere, ale nierozczeniowe, pozwala urosnąć naszej największej mocy, którą mamy w Bogu, mocy miłości i prawdy.
Czasem owej niechęci do podzielenia się swym ciężarem towarzyszy szczera i dość szlachetna, lecz najczęściej nieco obłudna myśl, żeby nie obciążać kogoś swoimi zmartwieniami, nie? Jest to często pobudka szczera i dobra, ale miesza się też z naszym pseudo-heroizmem samowystarczalności, służąc później dla niego za wymówkę. Skoro bowiem każdy ma jakieś problemy, nikt nie jest alfą i omegą, a w ten czy inny sposób zawsze i tak się uzupełniamy, to wystarczy życzliwe i zdystansowane nadgryzanie tej tajemnicy Poliszynela, aby nienachalnie rozsiewać swoją postawą dobry przykład i tym samym zwalczać zło w zarodku. To nie jest postawa typu kuźwa ty przeszczęśliwy człowieku, oto znaczna część mojego ciężaru, proszę bardzo, łap go! I co, boli, cwaniaku? <laughs> To raczej postawa w rodzaju wiem, że i tobie nie jest łatwo, zobacz, ja mam taki ciężar. W ten sposób przypominamy sobie, że światem rządzą relacje i każdy z nas ma deficyty, które mogą się nawzajem uzupełnić, bo po to właśnie one są. <laughs> W ten sposób, jak mówi Pismo, jedni drugich ciężary nosimy. Bo gdy dwójka ludzi nosi wspólnie zarówno swój, jak i czyjś ciężar, to on się zmniejsza. Czy zaledwie zwierzamy się sobie i w ten sposób sobie ulżymy, czy też pomagamy sobie równolegle w sposób tak zwany praktyczny. Ten ciężar zmniejsza się nie dlatego, że waga naszych problemów magicznie maleje, ale dlatego, że taka relacja wyraża istotę miłosierdzia, a miłosierdzie właśnie daje nam siłę, która sprawia, że nasz niesiony bagaż wydaje się być lżejszy. Ale tutaj ujawnia się siła naszego dobrego subiektywizmu, bo skoro problem wydaje się być łatwiejszy do uniesienia, to rzeczywiście tak jest. Bóg w Chrystusie daje nam taką siłę, zaprasza wszystkich obciążonych i utrudzonych, a więc właściwie nas wszystkich, nie? Byśmy przyszli do Niego, bo On da nam krzepę, pokrzepi nas. Tą krzepą albo siłą jest wyrażone w Chrystusie miłosierdzie, które w znacznej mierze przejawia się w świadomości, że wszyscy nawzajem się potrzebujemy i nie jest to nic godnego wstydu. A przeciwnie, jest to źródło zerwania z ułudą oraz źródło prawdziwego pokoju. Dlaczego Bóg? Dlaczego Bóg? Ponieważ wiemy w sumieniu, że powinniśmy być niezłomni, w dobrej postawie, gdyż mimo naszych najlepszych starań ludzie są ułomni, bywają niewdzięczni, rozczarowujący, zniechęcający do bycia dobrym. I my sami tacy oczywiście bywamy. Ostatecznie wszystkie kłopoty, z którymi się mierzymy, a które czasem kumulują się w nas i sprzyjają zwycięstwu zła, biorą się stąd, że na jakimś etapie w tej sieci ludzkich zależności przynajmniej jednej osobie zabrakło w podejściu wspomnianej optyki miłosierdzia.
Nie obchodzi nas tak samo mocno każdy człowiek, którego życiowa droga w ten czy inny sposób przecina się z naszą. Nie obchodzi nas tak samo mocno. W drodze do własnego sukcesu, własnej korzyści, własnego celu, tego, który jest akurat najbliżej w strategii, traktujemy daną osobę jak numer na liście, rekwizyt w teatrze, bezosobowy czynnik, który idzie po myśli naszych szyków albo je komplikuje. Gdyby wszyscy przynajmniej mocno starali się walczyć ze złem w zarodku, nie traktując niezależności tak zwanej jako priorytetu, to w niczyim życiu nie byłoby żadnych poważnych problemów. Budujemy system konkurencji i system przemocy, zaś system i jego procedury bywają jak proteza narządów, które przecież posiadamy, proteza serca. Proteza niby wspiera i pozornie ułatwia ruchy, ale ukryty pod nią realny mięsień wiotczeje. Wprawdzie funkcjonujemy, ale oduczamy się życia, bliskości człowieczeństwa, wsparcia, życzliwości, wzajemnego zrozumienia. Skoro jednak tak się rzeczy mają, to uświadamiamy sobie, że obwinianie tak zwanego systemu jest błędnym kołem. Jakikolwiek on bowiem jest, lepszy czy gorszy, nie może on zastąpić naszej aktywnej i świadomej roli w dokładaniu się do zła albo odciążaniu go od niego. Nie liczy się też to, że nasze problemy zawsze częściowo wynikają z czyjegoś odrętwienia. Nie jest to fakt, nad którym powinniśmy biadolić i ubolewać. Jest to raczej fakt, który powinien sobie wziąć do serca każdy z nas z osobna, żeby nie przerzucać się odpowiedzialnością i nie bawić się w księgowego, ale by raczej każdy z nas wziął na siebie ochoczo odpowiedzialność za przerwanie spirali zła, bo można ją przerwać w każdym momencie. Właśnie poprzez szczere wybaczenie i dalsze trwanie przy Bogu. Co prawda nie powinniśmy się chełpić i mieć się za wielkich bohaterów z jakiegokolwiek powodu, ale jeśli cokolwiek zbliża się do bohaterstwa, to jest to właśnie taka postawa. Postawa, w której ogarniasz naturę zła i nie odpowiadasz zniewagami za zniewagi, a jeśli zdarzy ci się to zrobić, to jako pierwszy przepraszasz i wybaczasz danej osobie, nawet jeśli ona nie garnie się do rewanżu i zdaje się podtrzymywać swoje obelgi. Jeśli wiesz w sumieniu, że nie chcesz niczego osiągać kosztem czyjejś wartości, to jest to jedyny istotny wyznacznik tego, że sam trzymasz się najważniejszych wartości i zachowujesz godność dziecka Bożego. <clears throat> Osądzają cię zatem po pozorach, bo najbardziej cenią sobie w życiu zaradność i pozorną niezależność oraz spryt ukierunkowany na taką postawę, nawet jeśli wchodzi ona w sprzeczność z uczciwością i ogólną autentycznością. To częste, światowe nastawienie. Ty natomiast wiesz, co trzeba sobie cenić, Żeby nie wpaść w tę samą pułapkę ciągłej walki, pokazowości, zawiści i pochodnych. Dlatego wybaczasz. Wiedząc, że niektórzy poważnie w swoim życiu błądzą i jest to ten rodzaj błędu, którego człowiek świadomy złośliwie nie wytyka, ale prawdziwie się nad nim lituje. Wie bowiem, że tylko moralna i empatyczna postawa może przydać wartości wszystkim pobocznym osiągnięciom. Bez niej natomiast wszystkie te ewentualne sukcesy są nędzą.